23 czerwca w Gminnym Ośrodku Kultury w Gromniku odbyło się wręczenie nagród wójta gminy Gromnik uczniom osiągającym szczególne wyniki w nauce.
To są uczniowie bardzo zdolni, którzy dzięki wsparciu też ze strony rodziców uzyskują doskonałe wyniki. Dzisiaj kryterium to było 5,2, aczkolwiek to jest takie płynne właśnie, to trochę takie był temat dość gorący pod koniec tego roku szkolnego. Musimy opracować regulamin, przy czym ja nie ukrywam, średnia 5,2 to jeszcze nic nie mówi. W każdym roku ta średnia jest inna, ona jest płynna. Chciałbym, żeby nie tylko byli uczniowie ze średnią 5,2 czy 5,3, myślę, że to będzie wyższa średnia, ale też byli uczniowie, którzy mają sukcesy sportowe, żeby to byli uczniowie, którzy mają sukcesy w plastyce, w muzyce, no ale też przede wszystkim uczniowie, którzy mają bardzo dobre wyniki w egzaminach.
W tym dniu zostały również wręczone dyplomy i puchary za współzawodnictwo sportowe na terenie gminy Gromnik.
W naszym współzawodnictwie gminnym bierze udział 5 placówek oświatowych. Wszystkie szkoły, które mają 8 klas, czyli szkoła w Gromniku, w Siemiechowie, w Chojniku, w Brzozowej i w Rzepienniku Marciszewskim. I ta rywalizacja odbywa się na dwóch jakby poziomach. Pierwszy poziom to są Igrzyska Dzieci, w którym rywalizują dzieci z klas 4-6, a drugi poziom to są Igrzyska Młodzieży Szkolnej, w którym rywalizują dzieci z klas 7 i 8. Jeżeli chodzi o współzawodnictwo na poziomie Igrzysk Dzieci, najlepszą szkołą okazała się tutaj po zaciętej rywalizacji szkoła w Siemiechowie. Natomiast w kategorii Igrzyska Młodzieży Szkolnej zwycięzcą została szkoła podstawowa w Gromniku.
Wręczenia nagród dokonali wójt gminy Gromnik, przewodniczący Rady Gminy, przewodniczący Komisji Oświaty, Kultury, Zdrowia i Spraw Socjalnych oraz dyrektorzy szkół.
Nagrody są też bardzo dobre, ładne nagrody. Mam nadzieję, że mogą być jeszcze lepsze w następnych latach, bo na takie spotkanie powinny się znaleźć środki w samorządzie, na pewno się znajdą. Jeszcze raz podkreślam, jest to miłe zakończenie roku szkolnego i chciałoby się powiedzieć, że żeby tak w 100% wszystkich uczniów osiągało takie wyniki.
Koordynatorem całego spotkania była Magdalena Pichner, kierownik administracji szkół i przedszkoli samorządowych.